Um, ohajo wszystkim, z tej strony Iron, a to jest już chyba dwudziesty odcinek serii Minecraft Hardcore na modach. Słuchajcie, ja jestem aktualnie w mojej podróży. No, powiedzmy, że akurat zacząłem szukać różnych rzeczy. I jest takie coś, że znalazłem po pierwsze e, znalazłem Tesseract, więc teraz macie tutaj fragment, jak go znalazłem. Zobaczymy, czy ten plik w ogóle trafi do... No oczywiście, kurwa, że musi trafić. No jak takie rzeczy się trafiają, no to trzeba. Jednak. <laughs> O. Nie! Nie, shift! Puszczaj! O ty, jak ty mi zniszczyłeś Tesseract, to jesteś kurwa martwy. Chuja widzę teraz, serio. Nie wiem, ile zniszczył. Dobra, Tesseract jest cały. <laughs> Mamy to! Ludziska, mamy to! Wreszcie jeszcze jeden. Nie no, jak teraz bym zginął, to ja bym się chyba zachlastał. Dobra. Teraz szybka regeneracja. O fuck. O fuck. Aż lagi. Aj, au, au, lagi. To jest taka moc, że aż przemoc. No dosłownie aż lagi zacząłem dostawać na kompie. A czyściłem tego komputera dos- do, kilka dni temu może. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy po ma... Dobra, to był właśnie fragment z tym, jak, widzie... jak znalazłem Tesseract i moje oczywiście próby wygrania i wygrania. A teraz kolejne rzeczy, które znalazłem, są radioaktywne pająki. Czyli rzecz, którą też bardzo poszukiwałem. Tylko może najpierw sobie przygotuję jakieś wyjście ewakuacyjne. Bo ja powiem wam, te pająki potrafią dać nieźle w pi... Niezły piernicz potrafią dać. Mam robić family friendly content. Zauważyłem, że kiedy nie przeklinam. Dawajcie, różnijcie mnie.
A ja mam tego chestplate'a głupiego. Ej. Ej. What? Why don't have... Uh... Why? Ej! What the fuck? What the fuck are you doing, man? Ej, bo to nie jest zabawne. Nie, umrę! Czekajcie, ja muszę troszeczkę swoje H P zregenerować. No co jest? Czemu nie dostaję mocy? Ej, zwykle po tylu ugryzieniach już dostawałem tą moc. Dajcie mi tą moc, czy... Halo, chcę tą moc. Jest, dobra, mamy! E, gdyby ktoś nie wiedział, o co tu chodziło, e, poprzez ugryzienie radioaktywnego pająka możemy dostać e, właśnie mocy Spidermana, którego właśnie dostałem. Po pierwsze. Tak, dzięki mocy Spidermana możemy się wspinać po budynkach. Jakiej nie mogę dostać na razie jeszcze jednego osiągnięcia, ale to może dlatego, że nie mam... Czemu moje pajęcze zmysły nie zareagowały? Dobra, nieważne. Ważne, że te moce mamy. Dobra, ten odcinek miał na czym innym się opierać, ale ostatecznie się opiera na tym, że... że zdobywam różne rzeczy. Dobra, chestplate. Szybko. To, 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 to. Wiara, to, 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 dobra, to powinno być tak, koks. I dobra, ja sobie zrobię małe cięcie, zobaczymy się w domu, ja będę miał już przygotowane rzeczy na tworzenie akurat y, dalsze.
Two thousand years later.
E, dobra, jesteśmy po tym całym cięciu. E, Boże, chwilę, chwilę, bo mi mikrofon ucieka. Nie mogę go ustawić. E, dobra. Tak jak, jak widzicie, mam wyłączone shadery z powodu, że coś mi się pierdoli, nie wiem, co mi się dzieje, ale przez shadery nie chce mi niektóre... Dziwnie wygląda wiele tutaj rzeczy. E, w każdym bądź razie, jak widzieliście na załączonym fragmencie jednym, znalazłem Tesseract, który teraz przydałby się otworzyć może. I może tym razem się nic nie zbaguje.
I odblokowaliśmy teraz właśnie nowe rzeczy, nowe osiągnięcie, czyli przestrzeń. Z pomocą tego kamienia natomiast możemy otwierać przejścia międzywymiarowe, jak i się naładować.
One hour later.
Ech, dobra, jesteśmy po tym całym cięciu. Ludzie, to jest chyba... Jezu, ale pociąłem to nagranie. To jest już chyba trzeci, czwarty raz, kiedy próbuję nagrać kontynuację odcinka. Dosłownie czwarty raz chyba już. Raz miałem mikrofon odsunięty, raz mi akurat problemy techniczne, teraz jeszcze akurat mi nie chciało coś innego działać. Dobra, wracając. Co porobiłem yy, między odcinkami? Nagrałem te odcinki, które widzieliście, były nagrane na zapas. W międzyczasie co zdążyłem zrobić? No co zrobiłem? Troszeczkę rzeczy tutaj zacząłem skanować. Chwilę temu dosłownie na nagraniu będziecie mieli teraz fragment, jak yy, dostaję, jak sobie instaluję nową rzecz. Dobra, widzieliście ten fragment właśnie? Yy, I tak to chyba za dużo to nie porobiłem. Dałem radę umrzeć, czego na razie, na razie teraz nie zobaczycie z powodu, że musiałem wyjść kompletnie z gry i wejść ponownie. Ale jak widzicie, musiałem użyć mojego oryginalnego ciała przez to. Zaraz oczywiście to wszystko zmienimy. Przez to, że umarłem, yy, zamontowałem w sobie Solar Skin. Czyli to o, dzięki czemu się mogę ładować mając stojąc po prostu na słońcu. Yy, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się strojem Spidermana w sumie. Dawno nie było żadn- robienia żadnego stroju, możemy się zająć strojem Spidermana. Więc ja przygotuję sobie rzeczy i widzimy się dosłownie po moim cięciu. Okej, jestem po cięciu. Mam przygotowane już wszystkie rzeczy, więc tak. Teraz y, przygotujemy sobie... Jezu, co się stało w ogóle? A, dobra, bo ja mam topór aktywowany. E, strój Spidermana. To nie będzie ten ostrój. To będzie Spiderman, który został stworzony w domu. Na niego potrzebujemy dwanaście niebieskich plate'ów yy, i dwadzieścia cztery czerwone plate'y, jak i potrzebujemy dwóch oczu pająka. Więc crafting mam wyżej. Powinienem w końcu sobie tutaj załatwić crafting. Jak się robiło te opłytki, nie będę wam już przedstawiać przecież, ponieważ już przedstawiałem to w całkiem sporej ilości odcinków. Więc jest tak, mamy trzydzieści sześć, bierzemy barwnik i mamy dwadzieścia cztery plate. Bierzemy dwanaście lazurytu, mamy dwanaście. I możemy stworzyć nasz pierwszy strój.
Więc jest tak. Robimy od początku buty, spodnie, chestplate i hełm. Ale nie dostaliśmy przecież instrukcji na kolejny strój. Na ten o. I tutaj się pojawia inny sposób na zdobycie tego stroju. Jego się nie da zdobyć akurat poprzez zrobienie tego ostroju i lataniu w nim po mieście. Jego zdobywamy poprzez zrobienie web shootera. Web shooter tworzymy właśnie w ten sposób. Potrzebujemy czterech plate'ów, e, podstawowego procesora, e, rolki kopru, dwóch wiader i dozownika. Dozownik robimy w ten sposób. Potrzebujemy siedem e, bruku, jeden łuk i redstone. Więc robimy dozownik, mamy dozownik. E, Do zrobienia podstawowego procesora potrzebujemy sześciu copper wiring, e, dwóch redstone'ów i jednego iron plate'a. Mamy podstawowy procesor. Na zrobienie copper winga to potrzebujemy akurat po prostu tej płytki i nożyczek, więc już je już mamy. I potrzebujemy jeszcze dwóch wiader, które mamy już tutaj schowane w skrzynce. Mamy. I teraz robimy web shooter. Mamy go. Zdobywamy osiągnięcie Go Web Go, jak i zdobywamy instrukcję na porządny strój Spidermana. Ten taki już, y, który widzieliśmy w Spider-Man Homecoming. I jego już widać potrzebujemy troszeczkę inaczej zrobić. Potrzebujemy co prawda ponownie dwadzieścia cztery plate'y czerwone, ale potrzebujemy jeszcze do tego zwykłego stroju procesora i czterech pajęczyn. Wie, ja już chyba to wszystko prawie mam tutaj przy ogarnięte. Idę jeszcze po kwiatki i widzimy się po małej przerwie.
A few moments later.
Okej, okay, cięcie minęło, więc teraz robimy akurat rzeczy potrzebne. Ponownie robimy plate oczywiście. Jak pamiętamy, przedstawię to jeszcze tutaj. Z pomocą młota tworzymy akurat dwadzieścia cztery plate'y. Mi oczywiście musiało zabraknąć jak zwykle. E, więc to robimy w ten sposób. Zabrakło dwóch plate'ów. Mamy, dobra. E, bierzemy plate'y, kurę i różowy barwnik. Mamy dwadzieścia cztery plate'y. Pajęczynę miałem już przygotowaną w skrzynce zebraną nożyczkami. E, procesor jeszcze potrzebujemy stworzyć, więc procesor tworzymy ta podobnie. E, ponownie ugniatamy copper plate'y, bierzemy nożyczki i mamy te o copper wheel. Z nich tworzymy procesor. Potrzebujemy jeszcze jednego iron plate'a.
Jego robimy to wszystko tutaj w ten oto sposób. Mamy procesor. I ponieważ mamy strój już cały akurat przygotowany w ekwipunku, to możemy teraz iść go przygotować na stole. Więc robimy tak. Buty, spodnie, yy, klatka piersiowa i maska. I zdobywamy osiągnięcie przyjacielski Spiderman z sąsiedztwa. Yy, poprzez zdobycie tego już nic nie odblokowujemy, a poza osiągnięciem, ale teraz możemy stworzyć też web shooter, który ten, jak widać, jest już zaawansowany. Bo to jest web shooter tier drugiego. Pierwszy miał tylko trzy, miał chyba tylko jedną możliwość wystrzeliwania sieci, a ten ma aż trzy moduły. Więc przygotuję sobie na niego itemy i rozpoczniemy dalsze produkcje. Ok, po małym cięciu już chyba mam wszystko. Na ten web shooter potrzebujemy czterech steel plate'ów, dozownika, copper wiring, zaawansowanego procesora i dwóch wiader. Zaawansowany procesor musimy już stworzyć troszeczkę inaczej. Jak widać, potrzebujemy tego zdecydowanie więcej. O, poczekajcie chwilkę. Musiałem na chwilkę przerwać nagrywanie, ale dobra, wracamy. Yy, potrzebujemy tych steel plate'ów. Tak się je robi. Więc mamy steel plate'y. Czego potrzebujemy jeszcze? Potrzebujemy zaawansowanego procesora. Więc potrzebujemy zrobić basic podstawowy procesor. Yy, bierzemy sztabki miedzi, przerabiamy je na T O. Przez to, że mam Galacticrafta, muszę to w ten sposób je robić. Ale to mi dużo tutaj nie, nie zawadza. E, oczywiście młotkiem zgniatamy je. Tniemy obcążkami, to są obcążki jednak. Sprawdziłem chwilę temu. I robimy i jeszcze płytka żelaza. Teraz możemy zrobić na początek podstawowy procesor. I to jest pierwsza część. Żeby zrobić zaawansowany, potrzebujemy jeszcze L V Capitator, którego już jak widać trzeba zrobić. cztery Iron Plate'y. Potrzebujemy sztabki ołowiu, copper plate i redstone. Redstone. Skoro potrzebujemy copper plate'ów, to potrzebujemy ich dwóch, tam widziałem. I potrzebujemy ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc je dajemy tak. Tak. E, potrzebujemy ołów, który dajemy tutaj.
Czterech sztabek żelaza, które dajemy w tych o miejscach w rogach. I potrzebujemy jeszcze redstone'u, którego mam masę, więc się nie martwię, że mi go zabraknie kiedyś. Chociaż pewnie się zdarzy w końcu ten dzień. I robimy dwa decapitatory, które stawiamy sobie w tych miejscach, bo ja nie mam miejsca w ekwipunku. I robimy zaawansowany procesor. Teraz potrzebujemy jeszcze dwóch wiader. Standardowo oczywiście. Więc sobie to schowam tutaj. Bierzemy dwa wiaderka. Bierzemy je do craftinga i mamy web shooter. Jak powiedziałem, mamy web shooter dwa. Więc już mamy przygotowane rzeczy na Spidermana praktycznie. Więc sobie zrobimy sobie ramki i wstawimy w końcu te itemki. Raz, dwa i potrzebujemy jeszcze jedną ramkę. Trzy, cztery. Żeby gdzieś schować yy, moc. A więc sobie to może wstawimy. A tutaj sobie wstawimy tego Spidermana. Więc to sobie damy tak, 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 tak. Jest tak. Maska, chestplate, buty, spodnie. Tak wygląda cały strój Spidermana. Tak, tak, tak sobie postawimy. Web shootery. I strzykawka z mocą. Gdzie jest moc? Spider power. Tak, tak i tak. No i tak wygląda mniej więcej strój Spidermana. Możemy stworzyć jeszcze jedną rzecz w sumie. O ile mam na to rzeczy, a raczej będę na to mieć rzecz. A dokładniej Spy Web Fluid, czyli akurat y, płyn do sieciowodów Spidermana. Do nich już pokazuję wam składniki. E, dobra, jesteśmy. Składniki, jakie potrzebujemy na płyn sieciowy. Pajęczyna, nici, cukier, yy, fragment cyny i kula szlamu. Więc tak, pajęczyna, nici, cukier, tin nugget i kula szlamu. I właśnie w ten oto sposób wytwarza nam się tutaj płyn sieciowy powoli. I tysiąc wody idzie na akurat stworzenie pięciuset tylko. Więc tutaj trzeba ciągle uzupełniać wodą, żeby ten płyn się tworzył jednak.
I z pomocą tego web fluida możemy sobie uzupełnić obydwa web shootery. Więc sobie weźmiemy je obydwa i uzupełnimy od tego mniejszego do tego dużego. Bo jeden za-, ma mniejszą pojemność, a drugi ma większą. O, proszę, uzupełniony pierwszy. Ten potrzebuje jeszcze tego sporo. Dobra, mamy dwa i pół tysiąca, trzy tysiące, trzy i pół tysiąca, cztery tysiące i te dwa tysiące w zupełności już nam wystarczy na uzupełnienie drugiego web shootera w pełni. I ostatnie, i mamy web fluid. To sobie już zabiorę i schowam zaraz do skrzynek. E, web flu-, te rzeczy do Spidermana polegają na tym, że... Chwila. Jak to się zakładało? O, tu się zakładało. Jak widzicie, mam teraz, e, wyrzutnię sieci pod N. Klikając N, wybieram sobie jedną z trzech sieci. Klikając prawym, wystrzeliwuję sieć. Klikając lewym w miejsce, gdzie strzeliłem, sieć zostaje akurat usunięta. O, proszę. Ale ja i tak będę wolał się latać na toporkach. To jedynie chciałem wam przedstawić mniej więcej, jak to wszystko, jak to działa. E, Na jeden strzał zużywamy około pięćdziesiąt mililitrów, więc akurat lepiej zrobić większy i dłużej się latać niż na, na tym mniejszym. Na tym większym mamy akurat co prawda więcej opcji już, bo mamy sieciowy granat, impact web, daze web, swing web i zwykłą sieć. Więc zdejmujemy te dwie. Hop, hop. Prawidłowo. I mniej więcej w ten sposób, y, się robi Spidermana. Więc kochani, ja z-, kochani, ja się będę żegnać. Ja się nazywam Iron osiemdziesiąt pięć, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, widzimy się w następnych odcinkach, gdzie już będę robić inne rzeczy. Prawdopodobnie kolejne stroje na superbohaterów. Na razie, cześć, bye bye!